Pierwszy dzień lata. To są kwiaty, które dostałam. Właściwie dostałam ten od rodziców naszego podopiecznego. Natomiast te już później przekazała mi kierowniczka pozostałe. Ale to są kwiaty w podziękowaniu za wykonaną pracę. Za film, który, no w dużej mierze też za film, który przygotowałam. Rozpoczynający jakby mówiący o kabarecie, który założyliśmy, ale upamiętniający ich syna, który w pewien sposób też był współtwórcą, był w pewien sposób też pomysłodawcą stworzenia tego kabaretu i który zmarł dokładnie 7 miesięcy temu. Ostatni raz, kiedy z nim rozmawiałam, udało nam się nagrać rozmowę o tym, w jaki sposób powstał, w jaki sposób wpadli na ten pomysł, skąd w ogóle pomysł na powstanie kabaretu. Przygotowałam to, rodzice zgodzili się, żebyśmy na dzisiejszej imprezie z okazji lata, kiedy już występowaliśmy z kabaretem, żeby ten film puścić. I oni pierwszy raz go widzieli dzisiaj i tak samo cała reszta załogi. Także no, miły gest, ponieważ dostali to występujący, ale również ja też za ten film, także bardzo, bardzo miłe z ich strony. A kiedy usłyszałam na nagraniu jego głos, to wiadomo, że wzruszyłam się. I myślę, że oni też.